Cześć, witajcie, z tej strony ja, Kacper. Dzisiaj ze mną jest Dzisiaj łowimy na komercji o nazwie Dzikowiec.
Mateusz, cześć wam.
O, ja łowię na gruntówkę i na spławik, a tu Mateusz na dwa spławiki. Zaraz pokazujemy wam nasze stanowiska. Tylko ja rzucam tam, bo tam sobie zanęciłem. Tutaj gruntówka, gdzieś tam w środek bardziej, jak coś to bardziej rzucę pod tą wyspę. Tu krzesła, jakieś skrzynki, nie skrzynki, sprzęt, podbierak oczywiście w razie czego. A teraz idziemy do Mateusza zobaczyć, co on tu ma. W sumie to wszystko jest więcej u mnie rzeczy. Ale jako wędka jego, tam spławik mu trochę spłynął. Tutaj krzesło i oczywiście sprzęt w razie czego i Mateusz. <laughs> Najważniejsza rzecz w stanowisku Mateusza, centrala. No i co? I będziemy się widzieć po rybie, zanęta trapera. Mam nadzieję, że na tej komercji coś nam dzisiaj weźmie. A więc co? Widzimy się na rybie. Pierwsza ryba, taki karp. Fajny na kukurydzę.
Jak pierwsza, Kacper, druga.
Ale już druga, druga.
Powiedz, pani Ela złapała pierwszego karpia.
Malutkiego. Zaraz będzie szedł do siatki, bierzemy je. I co? Idzie do siatki. Możesz już przestać. I taki jeszcze jeden. No i idą tutaj na razie do wody. Nie wziąłem siatki, zapomniałem. Tak, zaraz będzie szła do wody. No i co? I zaraz będzie szła do wody, nie pokażę, bo jeszcze chciałem komuś pokazać. I co? I taka rybka zaraz będzie szła do wody. Idzie do siatki już. Jest i Mateusz z pierwszą rybką, taki karpik. Zadowolony. Już drugi. Ja do stawu wezmę. Takie fajne biorą, to z komercja trzeba za nie płacić. O. Tutaj łowimy w takim zarośniętym trochę miejscu, ale rzut ryba. Widzieliście amura? O. Mateusz go tu straszy i zaraz idzie do siatki. Ryby. Wszystkie, które złowiliśmy. Już jestem w domu. Udało się złowić kilka ładnych karpi. Nie pokazałem niestety wszystkich, bo rozpadało się, ale złowiła tutaj pani, co wtedy tego malutkiego karpika złowiła, karpia 2,5 kg, no to już takiego większego. No i co? I podsumowując, no to naprawdę było dzisiaj dobrze. Trzymajcie się. Cześć!